Z nami Robert Burneika, e, Hadkorowy Koksu, witam.
Witam, siła jest.
W końcu jesteś w Polsce, zadowolony jak przejazd, jak, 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 jak podróż, jak przelot.
No, podróż była druga, długa. <laughs> Zajęło nam chyba prawie dwadzieścia pięć godzin, bo było spóźnienie samolotu i tak dalej, ale jesteśmy tu.
Dotarłeś specjalnym samolotem, e, siedziałeś na dwóch siedzeniach, czy wystarczyło jedno?
No tak, na dwóch, a co to jedno? Z jednym to się nie opłaca bawić. <laughs>
E, powiedz mi, e, sto dwadzieścia pięć kilo prawie. Tak naprawdę Marcin Najman sto trzy kilo, czyli się robi dwadzieścia różnicy, nie trzydzieści, tak jak było mówione. E, co się stało, że te dziesięć kilo gdzieś uciekło? Trenowałeś e, ciężko?
Nie dziesięć, tak ważę sto trzydzieści normalnie, nie? Ale trochę tłuszczu spaliłem, tak po prostu podróże też parę kilogramów, bo długi lot i tak dalej. Ale ci powiem, sto dwadzieścia pięć kilo ja się czuję najlepiej, bo jestem wtedy szybki. A sto trzydzieści parę już ważę, to taki wolniejszy się robi, nie? No trochę dietę potrzymałem tak, żeby być takim szybkim. <laughs>
Twój przeciwnik, Marcin Najman, e, mam wrażenie, że podchodzi do tej walki bardzo poważnie, a niektórzy by powiedzieli, że za poważnie.
Nie pochodzi poważnie, bo poważne kontuzje może być. <laughs> Bo ja to się nie przejmuję, słuchaj. Ja nie mam nic do stracenia, to nie, tę walkę jak zabawę wezmę sobie.
Bardzo ładnie się zachowałeś, podając rękę, no niestety nie wyszło. Myślę, że to są te wszystkie emocje, ten, kontynuacja tego tak zwanego trash talku, który miał miejsce i w internecie, i, w, i na różnych łamach mediów. Czy myślisz, że to będzie miało odzwierciedlenie w ringu?
<laughs> Słuchaj, podania rękę, no to ja podam rękę. Ja mam szacunek do każdego człowieka. Nieważne kim ty jesteś, ty bogaty czy biedny jesteś, ty pochodzisz, nie wiem, gdzieś z Afryki czy z Ameryki, mi to nie ma różnicy, nie? A on się zachował jak, jak powiedzieć, burak taki.
To są trzy rundy po pięć minut, piętnaście minut. Jesteś w stanie wytrzymać tyle?
piętnaście minut? <laughs> Na pewno nie wytrzymam piętnaście minut. Nie będę ściemniał, nie? <laughs> Ale to spróbuję skończyć tę walkę szybko i tyle.
E, czyli rozumiem, że trenowałeś pod e, taką taktykę, żeby szybko rozwiązać pojedynek.
No, ci powiem prawdę, że nie trenowałem. <laughs>
Nie trenowałeś nawet.
Nie.
A te arbuzy, które rozwalałeś nogą?
A tam na jaja robiliśmy to. <laughs>
Czyli tak naprawdę wychodzisz bardzo spontanicznie do ringu i wierzysz w to i swoje umiejętności, że, że, że się uda.
Tak.
Powiedz mi, cieszę się, że jesteś w Polsce?
Na pewno, że tak. Mam dużo fanów i wszystkiego, także jest fajnie.
Co sądzisz o mm, organizacji M M A Attack?
No, mi się wydaje, że jest bardzo profesjonalna organizacja i wszystko ułożyli, jak było w umowie i wszystko profesjonalnie, powiem. Chłopaki bardzo się starali i starali się i wszystko gra na sto procent.
Jaki masz obwód bicepsa?
Jak myślisz?
No nie wiem, będzie sześćdziesiąt centymetrów?
sześćdziesiąt jeden. <laughs>
No to bardzo ładnie. Słuchaj, życzę powodzenia. Jutro wielkie widowisko. Zobaczymy, ile jest Robert Burneika warty w ringu również.
Zobaczymy. <laughs>
Dzięki, dziękuję.